Seria Akademia Mądrego Dziecka od wydawnictwa Harper Kids. Ostatnio w nasze łapki trafiły trzy nie nowości, ale książki, których jeszcze Wam nie pokazałam, bo ogółem to książek z serii Akademia Mądrego Dziecka, które charakteryzują się tym tęczowym brzegiem, jest na kanale oraz na blogu bardzo dużo. Taki Wam tylko drobny wycinek pokażę na jednej z moich półek tutaj w studio. Tych książek mamy naprawdę bardzo dużo. Tam z tyłu jest jeszcze drugi rząd, jeszcze na drugim regale też są książki z tej serii. Więc ja Wam nawet tutaj nie będę linkować do innych wpisów czy filmów, bo tego jest po prostu za dużo. Jeśli interesuje Was jakiś tytuł, który znaleźliście na przykład w internecie i chcecie zobaczyć, jak on wygląda w środku, to wpiszcie w lupce na blogu czy na kanale i wtedy będziecie mogli zajrzeć do jego wnętrza. Oczywiście jeśli jest ta książka u nas, ale bardzo dużo jest książek, więc jest duża szansa, że znajdziecie. Mamo, chcę jeść. To jest książka z serii z otworkami, wycięciami i tutaj można wkładać paluszki z jednej czy z drugiej strony. Te otworki, jak widzicie, zmniejszają się w trakcie lektury. Książka ma w środku wiersze. Wiersze dotyczące głodnych zwierząt. Z wody i ciepłego błota wyszedł mały hipopotam. Mamo, jestem głodny, woła i rozgląda się dokoła. Lubi trawę jeść i liście, tylko dużo oczywiście. Później jest głodny miś. Jest wielorybek w oceanie. Trochę wygląda, jakby chciał zjeść tego pana tutaj w łódce, ale wielorybek nasyci swój głód krewetkami, których jest dookoła w bród. Jest wilczek, jest bardzo głodny lew, który szuka jedzenia w dziczy, jest krokodyl, jest tygrys, jest jaguar, dalej jest nawet pies głodny, który szczeka, bo już pełna miska na niego czeka. Mamy jeszcze kota, a na końcu niespodzianka, jest głodne dziecko. I tutaj zobaczcie, to są te nasze otwory. Zaczynaliśmy od ogromnego, skończyliśmy na maciupeńkim. I wracamy na sam początek książki, gdzie mamy ogromną paszczę hipopotama. Książka ma zaokrąglone rogi, dość sztywne strony, elastyczne, jest idealna dla najmłodszych czytelników, a w serii tej jest bardzo dużo książek. Tutaj możecie podejrzeć ich tytuły i ich Miniaturki przybliżę Wam. O, zobaczcie tylko, co się tutaj już ukazało. No i jak już mówiłam, bardzo dużo z tych książek jest również na kanale, na blogu, we wpisie dotyczącym tej książki. Podlinkuję Wam wszystkie z serii Akademia Mądrego Dziecka, więc będziecie mogli sobie przejrzeć bezpośrednio. Także zapraszam Was już teraz również na blog. No i mamy jeszcze książki też z serii Akademia Mądrego Dziecka z podserii Moja pachnąca książeczka z kolorami. Też już Wam kiedyś pokazywałam i opowiadałam o książkach z tej serii. Tutaj każda strona pachnie. Mam kolor zielony jak i tutaj może dziecko próbować odgadnąć, gdy potrze paluszkiem i powącha, to może zgadnąć po zapachu, co się kryje w środku. W środku mamy kiwi i tak sobie z dziewczynami analizowałyśmy to, że tak właściwie to my chyba nigdy nie wąchałyśmy kiwi. Jak smakuje kiwi? Wiem, ale nie wiem, jak pachnie kiwi. Następnym razem, gdy kupimy, musimy się wąchać i porównać zapach, bo ten tutaj pachnie, ale nie wiem, czy jak kiwi, nie potrafię tego stwierdzić. Tutaj mamy inne rzeczy w kolorze zielonym, tutaj mamy rzeczy w kolorze czerwonym, jest Święty Mikołaj i mam kolor czerwony jak? Malinki, tak jest. W środku ukryły się malinki. Szkoda, że nie możecie poczuć zapachów. To jest po prostu coś pięknego. Fioletowy, tu są fioletowe rzeczy, a w środku winogrono i to jest taki typowo winogronowy zapach, jak pachnie sok winogronowy. Nie wiem, czy kojarzycie, ale to jest właśnie identyczny zapach, bo samo w sobie winogrono to chyba też jakoś tak mega mocno nie pachnie, ale tak właśnie pachnie sok winogronowy, a ja go bardzo lubię. Dalej jest kolor różowy, w środku jest róża, która pachnie bardzo intensywnie, tak jakby troszkę perfumem. Tu mamy czekoladę, o, znajdziemy tutaj w brązowym kolorze czekoladę. Tu znajdziemy morze. Morze było już w jakiejś książce właśnie z tej serii. I to pachnie też jakimś takim delikatnym perfumem. Jest dalej książka na targu, bo to były pierwsze zapachy. A tutaj jeszcze mamy wanilię, która pięknie pachnie. A tutaj mamy melona, który pachnie zdecydowanie jak melon. No i dobrze, lecimy dalej. Kolor biały i tutaj mamy białe rzeczy do jedzenia, a tu mamy czosnek. I to tak daje czosnkiem. Ło, jacie. No ten zapach to jest po prostu tak intensywny. Mam kolor żółty, pocieramy i sprawdzamy, co to jest. W środku znajdziemy miód, który pachnie jak miód. To jest świetne ćwiczenie dla dzieci do kojarzenia zapachu i dopasowania go do potrawy, którą dziecko zna, czy też do owoca, czy do warzywa, jak truskawka tutaj w środku się znajduje i bardzo truskawkowo pachnie.
Tutaj jest też przepiękny zapach mięty. Dalej jest pieczony kurczak, który wydaje mi się, że już był też w jakiejś innej książce z tej serii. I na końcu jest kwiat bzu, który też był już w jakiejś książce innej z tej serii. I to jest raczej lilak, a nie bez. Na samym końcu mamy wszystko, co znajdziemy w książce do powąchania, jest opisane. No i możemy się fajnie bawić również z tymi książkami, że zamykamy oczy i bez podglądania pocieramy i próbujemy odgadnąć, co to za zapach. To są bardzo kreatywne i przepiękne książki, dzięki którym dzieci mogą w ogóle odkryć zmysł zapachu i tak jak już mówiłam, bawić się w zgadywanie, w dopasowywanie tego zapachu do danej potrawy, przy okazji ucząc się kolorów. Zapraszam Was również na blog, w opisie do filmu jest link i tam, jak już wspomniałam na początku, będzie też odnośnik do wszystkich książek z serii Akademia Mądrego Dziecka.